Jakby nie patrzeć, SPAK jest wszędzie. Więc dziadku, twoja działalność w SPAK-u, w tym Komitecie Budowy Pomnika, no i Radzie Seniorów. Dlaczego to robisz i najważniejsze, dla kogo?
No ja chyba odpowiedziałem jak gdyby częściowo na to, że każdy, kto zapozna się z historią naszego kraju, naszego narodu, no musi dojść do tego przekonania, że jednak mamy jakiś tam dług w stosunku do tych naszych praojców i poprzednich pokoleń. No i wypada spłacać ten dług. No i tylko tyle, no, nic więcej. No. Ja to nie uważam tego za jakieś coś nadzwyczajnego. No, jest to normalne. No, jak się zaciąga kredyt, to trzeba go spłacać.
Dziękuję Ci, dziadku, za to dzisiejsze nasze spotkanie. No, życzymy Ci dużo zdrowia i wytrwałości w tej pięknej, patriotycznej działalności i oby jeszcze długie, długie lata był dziadku wzorem dla młodych, jak kochać i szanować Polskę w tej naszej małej ojczyźnie Namysłowie.